Witam serdecznie. O tym, jak ważny jest każdy głos, przekonali się ostatnio zawodnicy AP Kowale z rocznika 2010. W walce o tytuł trenera kolejki pokonali oni Marcina Zbrońskiego różnicą zaledwie 5 głosów. Nie może zatem dziwić fakt, że po takim zwycięstwie pizza z Włoszczyzny będzie smakować jeszcze lepiej. Jak tą rywalizację podsumował przedstawiciel drużyny AP Kowale Maciej Sikorski? Zapraszam na rozmowę. W naszym studiu już czeka przedstawiciel, trener i koordynator drużyny AP Kowale Maciej Sikorski. Cześć Maciek.
Witam serdecznie, cześć, witam.
Maciek, od razu powiem, zadanie dzisiaj niełatwe Was czeka. Tutaj też z uwagi m.in. na Twoich kolegów z drużyny, którzy też zaangażowali się i dodali swoją cegiełkę do tego wywiadu, ale do tego przejdziemy. Więc na samym początku chciałbym spytać, co smakuje lepiej, tytuł trenera kolejki czy może pizza z Włoszczyzny, ale to dopiero przed Wami. Ostrzycie już sobie zęby na pizzuchę?
Oczywiście, że tak. No, dobra pizza zawsze, zawsze się przyda, tak? Więc jak najbardziej.
W Waszą kampanię tutaj wyborczą, głosowanie zaangażował się bardzo mocno Wojtek Uzar. Go też zamierzacie zabrać i podzielić się z nim chociaż kawałkiem?
No Wojtek jest bardzo zapracowanym człowiekiem, z tego co wiem. Natomiast jeśli znajdzie chwilę, to jak najbardziej miejsce przy stole dla Wojtka będzie przygotowane.
Jasne. Wracając do samego głosowania, rywalizacja trwała naprawdę do samego końca. No i z Marcinem wygraliście zaledwie różnicą pięciu głosów. Jak oceniasz to głosowanie?
No bo bardzo, bardzo zacięte, bardzo, bardzo fajnie, że tyle osób się w to przede wszystkim zaangażowało i przy okazji chciałbym serdecznie wszystkim podziękować, nie tylko tym, którzy głosowali na nas, ale również moim rywalom.
Maciek, jak ważne dla Was było zdobycie tego tytułu trenera kolejki?
Oczywiście jest to nagroda dość prestiżowa i traktujemy to oczywiście jako fajną zabawę, fajną przygodę. Natomiast no, jeśli ja wychodzę z takiego założenia zarówno gdzieś tam w życiu prywatnym, jak i zawodowym, że jeśli już uczestniczę w jakiejś rywalizacji, no to zawsze chcę ją wygrać, tak? No taka jest natura też człowieka, a przede wszystkim trenera, że zawsze wychodzi na boisko po to, żeby wygrać, więc <clears throat> jeśli zostaliśmy już nominowani, robiliśmy wszystko, żeby wygrać i cieszymy, że nam się udało.
No właśnie, dotychczas konkursy przede wszystkim podobały się rodzicom, ale widzę, że trenerzy również mają z tego dobry fan.
I jak najbardziej, jest to bardzo fajna zabawa, dodatkowa adrenalina w ciągu tych kilku dni, kiedy odbywa się głosowanie. Nie ukrywam, że pewnie wszyscy tak robią, że co godzinkę wchodzą na stronę facebookową Joma i sprawdzają, jak ta rywalizacja wygląda. Tak? Więc naprawdę bardzo sympatyczna, fajna zabawa.
No dobra, to bardzo się cieszę, że jednak tutaj trenerom też się podoba ten sposób wyłaniania tutaj zwycięzcy. Teraz troszeczkę seria innych pytań, przechodzimy do pytań trudniejszych, czyli związanych z Twoim prywatnym życiem.
O proszę.
Także dobrze.
Jestem przygotowany.
Powiedz mi, jak to się stało w ogóle, że zostałeś trenerem i jak długo jesteś trenerem?
Wiesz co, jeśli dobrze pamiętam, to pierwszą licencję swoją trenerską zrobiłem w 2016 roku bodajże. 15-16, nie chcę teraz kłamać, ale mniej więcej tak to było. Byłem zawodnikiem wtedy GKS-u Kowale.
I pojawiła się możliwość przejęcia rocznika 2005-2006 i wspólnie z kolegą z drużyny, z Marcinem Waniugą, za namową Krzyśka Bartoszuka wzięliśmy pod opiekę ten rocznik. Wtedy zrobiłem swoją pierwszą licencję trenerską i to była tak naprawdę moja pierwsza poważna taka praca trenerska. Natomiast jeszcze jako zawodnik Bałtyku Gdynia kiedyś w wieku 20-21 lat miałem możliwość prowadzenia zajęć dla takich kajtków 5-6-letnich i już wtedy powolutku wiedziałem, że prawdopodobnie to będzie pomysł na życie, to będzie to, co będę chciał robić w przyszłości.
Czyli realizujesz się w tym momencie.
Tak, zdecydowanie.
Dobra, powiedz mi, gdyby nie piłka nożna, to?
Kurczę, nie wiem. Pamiętam, że Maciek Ławnik miał to pytanie i też go to trochę zaskoczyło. <laughs> I tak analizując sobie, nie troszeczkę.
Przygotowywałeś się, rozumiem, do wywiadu.
Wiesz co, nie wiem, czy bym nie został politykiem tak naprawdę.
<laughs> Tak?
Tak, tak. Ja jakieś tam mam swoje pomysły, lubię rozmawiać z ludźmi i chyba bym w tym kierunku poszedł. Nie wiem, czy to byłby dobry pomysł z mojej strony, bo znając mój charakter, nie wiem, czy byłoby mi łatwo w tej dziedzinie życia. Natomiast chyba polityka.
No to proszę Państwa, jeśli chcemy mieć naprawdę dobrą zmianę, <laughs> to polecam obserwować tutaj Maćka na Facebooku.
Ambitnie. Zdecydowanie. Zdecydowanie.
Powiedz mi, jaka jest według Ciebie najtrudniejsza rzecz w pracy trenera?
Wiesz co, to wszystko zależy od tego, w jakiej kategorii wiekowej się pracuje, uważam, bo inaczej się pracuje w piłce seniorskiej, w której też miałem przyjemność przez chwilę pracować, inaczej pracuje się w piłce młodzieżowej, juniorskiej, a inaczej pracuje się z takimi najmniejszymi dziećmi. Uważam, że tutaj najważniejsza cecha to jest podejście do tych dzieciaków, znalezienie odpowiedniego języka, znalezienie się w odpowiedniej sytuacji, zachowanie odpowiednie do tych dzieci, tak?
Mhm.
To mi się wydaje. Plus w dzisiejszych trudnych czasach uważam, że kontakt z rodzicem, z opiekunem dziecka też jest dosyć istotny.
Mhm.
Trzeba być osobą bardzo kontaktową, bardzo cierpliwą przede wszystkim i mega kreatywną, bo to jest kluczowe w tym wszystkim, nie?
No,
Kreatywność trenera.
to na pewno jest jeden z zdecydowanie z ważniejszych czynników. Powiedz mi, masz taki mecz, który utkwił Ci najbardziej w pamięci? Jako trener?
Co jeszcze nie. Mam nadzieję, że ten mecz przede mną. Staram się pamiętać wszystkie moje mecze, zarówno w piłce seniorskiej, jak i w piłce młodzieżowej, bo tak, <laughs> ale wiesz co, takiego jeszcze jakiegoś konkretnego nie było.
No, tyle już meczów miałeś na JomaFive. <laughs>
Było dużo fajnych, z których byłem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o grę moich podopiecznych, gdzie naprawdę fajnie to wyglądało, realizowaliśmy swoje założenia, realizowaliśmy swoje cele. Natomiast mam nadzieję, że taki mecz jeszcze przede mną.
Okej. Powiedziałeś, że tutaj najważniejszą rzeczą w pracy trenera jest, jedną z ważniejszych jest powiedzmy kreatywność, a taka cecha trenera to też kreatywność, czy może jakaś inna?
Cierpliwość i kreatywność. I konsekwencja.
Okej.
Takie to jeśli miałbym wymieniać, to te trzy, tak?
Dobra. Powiem Ci szczerze, bo pełnisz funkcję zarówno trenera, jak i koordynatora i tak patrząc na Wasz klub, to tak, macie super kadrę trenerską, sami naprawdę doskonali fachowcy. Tutaj akurat w międzyczasie muszę zmienić stronę, bo tych pytań do Maćka jest naprawdę <laughs> bardzo dużo, którzy mają fajne podejście do dzieci. Macie naprawdę świetnych rodziców, którzy do każdej inicjatywy podchodzą bardzo, bardzo pozytywnie. Co jeszcze jako koordynator chciałbyś osiągnąć tutaj ze swoim klubem?
Mieć swój obiekt jako klub, no bo nie oszukujmy się. Akademia Piłkarska Kowale istnieje 3 lata w tej chwili, tak? Powstaliśmy w 2019 roku, trochę się pochwalę. Mamy w tej chwili ponad 200 dzieciaków, kilka grup szkoleniowych, 16 trenerów, włącznie z trenerem motoryki, z trenerem bramkarzy i dosyć fajnie to funkcjonuje. Tak jak powiedziałeś, świetnych, zaangażowanych rodziców. Jedyne, czego nam brakuje w tej chwili, to takiego swojego obiektu i to bym chciał, żeby się w najbliższym czasie zmieniło. Jeśli będziemy mieli swój obiekt, to będziemy mogli jeszcze te dzieciaczki bardziej rozwijać, tak? No bo na tym nam zależy, żeby ci chłopcy i dziewczynki się cały czas rozwijali, podnosili swoje indywidualne umiejętności. Jeśli oni się będą rozwijać, to i Akademia będzie się rozwijać.
Jasne. Wiesz to teraz jak już wspomnieliśmy ten temat rodziców, to chciałbym poruszyć i przejść tutaj płynnie do tego tematu. A przede wszystkim chodzi mi o waszą drużynę występującą w rozgrywkach JomaFive Senior. Tutaj ukłon dla wszystkich rodziców biorących udział w tych rozgrywkach, którzy występują jako drużyna AP Kowale Forever Young.
Pozdrawiamy.
Powiem Ci tak, wasi rodzice chyba się bardzo zaangażowali w ten projekt.
Tak, zdecydowanie.
<laughs>
Ja co prawda bardzo mocno im kibicuję, nie jestem osobiście zaangażowany z racji braku czasu też i że tak powiem, zajmują się tym projektem tylko i wyłącznie rodzice, natomiast wiem z opowiadań i z rozmów z nimi, że no, dla nich te mecze to są jako mistrzostwo świata, tak? To są <laughs> czasami ważniejsze mecze niż grają dzieci, więc ja się bardzo cieszę, bo to jest fajna inicjatywa. Mają czas wolny, który spędzają na boisku, realizują się w tym, realizują swoje marzenia, które gdzieś tam nie udało się z dzieciństwa pewnie zrealizować, więc mega im kibicuję, śledzę ich wyniki i życzę im samych sukcesów.
No właśnie, to co mi się osobiście jakby bardzo podoba w waszym zespole, to bez względu na to, czy ten zespół wygra, czy przegra, to jednak zawodnicy zawsze uśmiechnięci kończą zmagania.
Tak.
Powiedz mi właśnie, patrząc na to zaangażowanie waszych rodziców, nie masz ochoty czasami sam dołączyć do tej drużyny?
To bardzo, bardzo chętnie bym chciał, natomiast no niestety brak czasu. No już też warunki fizyczne mogą nie pozwolić na zbyt długie przebywanie na boisku, ale bramka <laughs> tak, ale nie, no przede wszystkim Rafał brak czasu, wiesz, no, prowadząc dwie grupy w AP Kowale, pracując jeszcze zawodowo, plus mając oczywiście swoją rodzinę, bo żona i dzieci w domu, więc tego czasu po prostu brakuje, tak?
Ale bramkarz zawsze w cenie. <laughs> Mhm.
Gdyby doba była dłuższa o 6 godzin, byłoby zdecydowanie łatwiej, tak?
Wiem coś o tym, a powiedz mi w ogóle, patrząc na Samą taką inicjatywę rozgrywek dla rodziców, też pewnie patrząc przez perspektywę waszego zespołu, jak oceniasz ten projekt?
Bardzo pozytywnie. Sam kiedyś brałem udział w rozgrywkach, co prawda parę lat temu to było takich amatorskich typowo i uważam, że takie, <clears throat> przepraszam, inicjatywy, które pozwalają rodzicom wieczorami bądź w weekendy po południu się spotkać, pograć w piłkę, nawiązać nowe znajomości, troszeczkę porywalizować, no bo facet jak nie rywalizuje, no to wiadomo, no gdzieś musi ten upust emocji zrobić, więc bardzo fajna inicjatywa, bardzo Wam kibicuję i nie ukrywam, że śledzę na bieżąco i wyniki, i różne wywiady, i filmy, i mecze, i mniej więcej wiem, jak to wygląda, więc bardzo fajna inicjatywa.
O tej rywalizacji, co powiedziałeś, też mieliśmy taką fajną, fajną sytuację, to swego czasu przyszła żona jednego z zawodników i tak popatrzyła, popatrzyła, zaczęła na te rozgrywki, mówi, ale tu jest testosteron, <laughs> także...
No tak, to zdecydowanie tak.
Ale to, co podkreślają właśnie zawodnicy, to jest te półtora godziny tylko i wyłącznie dla nich, kiedy mogą przyjechać, odciąć się od wszystkiego i później fajnie wejść w ten tydzień.
Tak, no to jest ważne, bo czasy jakie są, takie są, są trudne i zawsze dla tych rodziców wyjście z domu, odstresowanie się, spędzenie czasu z kolegami, pogranie w piłkę na pewno jest na plus.
Czyli rozumiem, że zachęcałbyś generalnie wszystkich rodziców, nie tylko z drużyn Kowale, ale również z innych, żeby wzięli udział w tego typu rozgrywkach.
Zdecydowanie. Zdecydowanie jest to fajna inicjatywa, przede wszystkim profesjonalnie zorganizowany turniej.
<laughs> Dzięki.
Mega szacun tutaj dla Ciebie, Rafał, za to, co robisz i serdecznie zachęcam.
No dobra, to tyle jeśli chodzi o laurki. Teraz właśnie przechodzimy do serii chyba najciekawszych pytań. Najciekawszych, bo tutaj przygotowanych we współpracy z Twoim sztabem trenerskim, którzy jak się dowiedzieli od razu, że będzie wywiad z Tobą, sami chcieli tą cegiełkę dołożyć do siebie.
Myślałem, że najgorsze za mną. <laughs>
Pierwsze pytanie, powiedz mi, jak zamierzacie podzielić się pizzą i dla kogo przypadnie największy kawałek?
No myślę, że odpowiedź nasuwa się sama, tak? No. <clears throat> Ja pół, Piotrek z Dawidem pół na pół.
Czyli gabarytowo się dzielicie.
Czyli po ćwiartce. Gabarytowo zdecydowanie, tak? Zawsze największy bierze najwięcej.
<laughs> Okej, powiedz mi trzy cechy idealnego, mówiliśmy o trenerze, a teraz chciałem przejść do asystenta trenera. Trzy cechy idealnego asystenta trenera to
Boże. Ja myślę, że podobnie jak przy pierwszym trenerze. Kreatywny, cierpliwy i ta trzecia cecha <laughs> i taki kontaktowy.
musi lubić pizzę. Okej.
Odważny bym powiedział, nie bojący się też wprowadzać swoich pomysłów, bo nie zawsze ten pierwszy ma rację. Zawsze asystenci to jest bardzo ważna funkcja w drużynie i uważam, że jeśli oni mają swoje pomysły, to trzeba je realizować.
Dobra. Powiedz mi, jakbyś miał wybór, Bałtyk czy Lechia?
No jestem gdańszczaninem z krwi i kości, więc jestem kibicem Lechii.
Dobra, grałeś w kilku klubach seniorskich, pracowałeś, znaczy w kilku zespołach, powiedzmy, pracowałeś też w kilku drużynach. Powiedz mi, jeśli chodzi o atmosferę w klubie seniorskim, to najlepsza była w?
Bałtyku Gdynia.
<laughs> Ja, okej.
Zdecydowanie.
Doszły mnie słuchy, że jedną z twoich ksywek, które posiadasz, to jest pomidor. <laughs> I czy mógłbyś powiedzieć troszkę o genezie tego i skąd to się w ogóle wzięło, dlaczego?
Wymyślili to oczywiście moi asystenci Dawid z Piotrkiem. Gdzieś była jakaś sytuacja, podejrzewam, nie pamiętam teraz dokładnej genezy, ale pewnie było to tak, że był jakiś mecz, były emocje, no i po prostu kolor twarzy się delikatnie zmienił i chyba Dawid to stwierdził, mówi, zobacz, pomidor. No i tak zostało, tak? Pan pomidor czasami gdzieś tam się śmiejemy. Natomiast no, traktuję to z przymrużeniem oka oczywiście i się sam z tego śmieję, nie mam im za to za złe, tak?
Ale powiem Ci, że właśnie patrząc na kolor twojej mimiki, kolor twojej twarzy w tym momencie, to bardzo jest zbliżony do koloru barw drużyny <laughs> AP Kowale.
No, zawstydziłeś mnie, więc wiesz.
<laughs> Okej. Powiedz mi, czy jest jakaś ukryta rywalizacja między tobą a trenerem Bułakiem?
Nie ma ukrytej rywalizacji. Czasami robimy sobie jakieś zakłady, tak? Czasami na treningu dzielimy zespół na dwie drużyny. Jedną drużyną zajmuje się trener Piotr, drugą ja. Gramy jakąś wewnętrzną gierkę i mamy takie swoje prywatne zakładziki, o które rywalizujemy. Natomiast nie jest to żadna ukryta. Jesteśmy dobrymi kolegami, znamy się już bardzo, bardzo wiele lat. Współpracujemy ze sobą praktycznie od prawie że 3 lat, więc oczywiście rywalizacja jest trenerska po prostu, tak? Zawsze, zawsze jest ta rywalizacja, który jest lepszy, nie?
Czyli jednak coś jest, nie?
No coś jest, ale jest to na zasadach fair play oczywiście i bardzo się szanujemy w tym wszystkim.
No dobra, Maciek, to teraz chwila, na którą czekają chyba wszyscy trenerzy tutaj ze sztabu trenerskiego drużyny AP Kowale rocznika 2010, ale również i zawodnicy tego zespołu. W tym momencie chciałbym na Twoje ręce wręczyć voucher do pizzerii Włoszczyzna. Jest to voucher 100-złotowy, więc myślę, że starczy na 3 pizze dla Was. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dodatkowo od razu vouchery dla Twoich zawodników do największej areny na elektroniczny paintball, do Zoltara.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, Rafale.
Gratulacje. Myślę, że tutaj już trenerzy nie tylko zacierają ręce, ale również i żołądki. Przepraszamy, chwila, usterka techniczna. I co? W takim razie chciałem Ci serdecznie podziękować za ten wywiad. Myślę, że tych pytań troszeczkę, troszeczkę było, ale przebrnęłeś cało, także dzięki Ci, Maciek.
Ja dziękuję bardzo. Ze swojej strony chciałem Tobie, Rafał, serdecznie pogratulować w imieniu całego AP Kowale za organizację, za profesjonalną organizację przede wszystkim turniejów i całych rozgrywek Ligi JomaFive, bo wiem, że to nie jest łatwe i z przyjemnością tutaj wszyscy przyjeżdżamy. Także serdecznie dzięki.
Dzięki, ale również patrząc między innymi właśnie na pozytywnych trenerów, którzy tutaj przyjeżdżają, którzy widzę, że też mają radość, To dla mnie też to jest jakby największa powiedzmy satysfakcja z tego wszystkiego, patrząc właśnie na Was, także za to też również chciałbym Ci serdecznie dzięki podziękować.
Dzięki, dzięki bardzo.
To tyle w naszym dzisiejszym odcinku. Moim i Państwa gościem był Maciej Sikorski, a jeśli chcecie zobaczyć Macieja w polityce, wypowiedzcie się albo inaczej, zróbmy mały konkurs. Wypowiedzcie się w komentarzu, co sądzicie o udziale Maćka Sikorskiego jako polityka. Być może będzie to Polska 2100, być może będzie to właśnie dobra zmiana, taka rzeczywiście dobra. I być może tych ładów będzie więcej niż tylko...
Zdecydowanie, rzeczywiście, tak. Tak, będzie Polski Ład Plus.
<laughs> Dobra, Maciek, jeszcze raz wielkie serdecznie dzięki i do zobaczenia.
<laughs> Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia.